Biblia na każdy dzień. Witajcie. Ewangelia według świętego Jana, 17 rozdział. Wczoraj, kiedy zaczynałem nagrywanie odcinka, to zapowiedziałem, że będziemy rozmawiać o fragmencie od 2 do 5 wersetu. Natomiast treści było tam tak dużo, że zatrzymałem się na trzecim wersecie. Ci z was, którzy słuchali, to wiedzą. I dzisiaj chciałbym dokończyć. Chciałbym dokończyć, oczywiście pamiętając i podkreślę to jeszcze raz, że ja naprawdę bardzo pobieżnie to staram się mówić o tej Ewangelii, zwracam uwagę tylko na część szczegółów. Naprawdę w Słowie Bożym jest tak wiele treści, tak wiele, że nie jestem w stanie w tych krótkich audycjach o tym mówić, a nie chcę też robić zbyt długich, bo ciężej się je wtedy słucha. A więc dzisiaj jeszcze raz przeczytam fragment od pierwszego do piątego wersetu. Pierwszy, drugi, trzeci werset omawiałem wczoraj, czyli omówię jeszcze dwa. No, może do całości jeszcze się odniosę. Dobrze, zacznę od przeczytania. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 17. Gdy Jezus to powiedział, podniósł swoje oczy ku niebu, mówiąc: Ojcze, nadeszła godzina, otocz chwałą swojego Syna, aby i Twój Syn otoczył chwałą Ciebie. Tak jak dałeś Mu władzę nad wszelkim ciałem, aby dał życie wieczne tym wszystkim, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Mesjasza. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi, wypełniłem dzieło, które mi dałeś, abym je wykonał. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie chwałą u siebie, tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim zaistniał świat. 2 dni temu, w poniedziałek, mówiłem o pierwszym wersecie, kiedy Pan Jezus podniósł oczy ku niebu i zaczął modlić się do Ojca. Modlić się, no właśnie, za tych, których Bóg mu dał. Wczoraj mówiliśmy o tym, że zbawienie, to życie wieczne z Bogiem możliwe jest tylko przez Jezusa Chrystusa. I dzisiaj dochodzimy do czwartego wersetu, kiedy czytamy w nim, jak Pan Jezus mówi: Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi.
I wiele razy o tym mówiliśmy. Pan Jezus w Ewangelii według świętego Jana szczególnie mówił bardzo często o tym, że żyje po to, aby wykonywać dzieła Ojca, aby On był otoczony chwałą. Mówiłem już o tym, <laughs> nie będę powtarzał, że ważne, abyśmy siebie sprawdzali, czy żyjemy w ten sposób. Ale ciekawy jest następny fragment. Pan Jezus mówi: wypełniłem dzieło, które mi dałeś. Wypełniłem dzieło, które mi dałeś. Zobaczcie, bardzo interesujące jest to, że Pan Jezus modli się tak do Ojca noc przed swoją męką na krzyżu. Pan Jezus mówi: wypełniłem, już wypełniłem. Krzyż jeszcze się nie wydarzył, ale Pan Jezus mówi o swojej misji jako zakończonej sukcesem. To niesamowite, jak w drobnych fragmentach Pismo Święte jest niesamowite. Jak proste zdanie, być może takie zdanie, które czytaliśmy wiele razy, może kilkanaście, może kilkadziesiąt i wiele razy nic do nas nie mówiło, to nagle ono zaczyna przemawiać. Akurat tutaj, czytając różne komentarze u jednego z komentatorów biblijnych, znalazłem ten szczegół. Niesamowite, niesamowite to jest. Wers 5. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie chwałą. Wiemy, że Jezus Chrystus jest Bogiem. Miał chwałę u Ojca, zanim powstał świat. Pamiętajmy i widzimy to doskonale z biblijnej perspektywy. Takiej chwały nie miał Mojżesz, nie miał Dawid, nie miał żaden z proroków. Tylko Jezus Chrystus, Bóg, Syn. Tylko Jezus Chrystus istniał od wieczności. Pamiętajmy o tym, bo czasami w Polsce jakby ludzie kompletnie o tym zapominają, że Jezus Chrystus, Bóg Syn, działał także w Starym Testamencie. Nie pojawił się na świecie, gdy został urodzony z Marii. Czasami znowu ludzie bardzo mocno ten fakt urodzin Pana Jezusa w ziemskim ciele, w ludzkim ciele podkreślają, wywyższają, ale On istniał zawsze. I tutaj Pan Jezus mówi: otocz mnie chwałą.
Tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim zaistniał świat. Zanim zaistniał świat. Niesamowity jest ten czwarty i piąty werset. Pan Jezus mówi: wypełniłem dzieło na ziemi, które mi dałeś. Wypełniłem. Przyjmuję tą śmierć krzyżową jako drogę krzyżową, mękę, śmierć jako coś naturalnego, coś, co na pewno wykona. Nie ma tu wątpliwości żadnych. Już dokonał swojego dzieła. I teraz prosi Ojca, aby otoczył go chwałą tą, którą miał wcześniej, przed przyjściem na ziemię, zanim zaistniał świat. Pamiętajmy o tym, wczoraj mówiłem o poznawaniu Boga, o tym, aby czytać Słowo Boże, aby poznawać Boga, Jego atrybuty, Boga Syna, Boga Ojca i Boga Ducha Świętego. To jest bardzo, bardzo ważne, bo dzisiaj mamy wiele przedziwnych nauk. Pamiętajmy, że Bóg Syn, Jezus Chrystus, istniał zawsze. Na początku Ewangelii Jana czytamy, że przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone. I w drugim wersecie, to co mówiłem wczoraj, Pan Jezus daje taką obietnicę, że daje On życie wieczne. On daje życie wieczne. Więc ufajmy Mu, módlmy się do Niego, przepraszajmy za grzechy, błagajmy Go o to, aby nas wspierał, nas umacniał. On, Bóg, Syn. I miejmy nadzieję, to co mówiłem wczoraj, jeżeli ufamy tylko Jemu, jeżeli wyzbyliśmy się wszelkiej swojej sprawiedliwości, jeżeli uważamy, że niczym kompletnie nie możemy zasłużyć na zbawienie, to jest prawda biblijna, że powinniśmy iść według naszego życia do piekła, a jedyną nadzieję mamy w Jezusie Chrystusie, to ufajmy, że On dokończy to, co już rozpoczął i nas przyjmie do domu Ojca.